W dzisiejszym materiale nowoczesna architektura, także w metrze, piękne widoki i gorąca, pyszna zupa. Czołóweczka. Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny spacer po Berlinie. To jeden z tych budynków, przy których człowiek automatycznie zwalnia krok. Szklana kostka, idealnie geometryczna, minimalistyczna. Cube. Stoi tuż obok dworca głównego w Berlinie, miejsca, gdzie codziennie krzyżują się tysiące historii. Pociągi, przesiadki, pośpiech, a obok tego budynek, który wygląda, jakby wylądował tu z innej rzeczywistości. Cube nie jest ani dworcem, ani urzędem. To biurowiec, zaprojektowany przez biuro trzy X N, który miał jedno zadanie – pokazać nowoczesność. I to dobry punkt startowy, bo dzisiaj idziemy w stronę miejsc, gdzie architektura nie tylko wygląda, ale opowiada, jak działa państwo. Rzeka w Berlinie nigdy nie jest tylko rzeką. To linia podziału, granica, a czasem po prostu spokojny świadek historii. Z jednej strony nowoczesne biurowce, z drugiej budynki władzy. Szkło, beton, stal. Bez złota, bez pomników, bez nadmiaru emocji. I to jest bardzo berlińskie. Im bliżej Bundestagu, tym bardziej widać, że ta dzielnica została zaprojektowana od zera. Nie po to, żeby zaimponować, ale żeby działać.
I nagle pojawia się on, Reichstag. Budynek, który widział cesarstwo, republikę, pożar, dyktaturę, mur i zjednoczenie. Jedno z najbardziej obciążonych historycznie miejsc w Niemczech. Dziś na jego dachu znajduje się szklana kopuła, zaprojektowana przez Normana Fostera. Można do niej wejść. Będziemy tam. Można spojrzeć w dół na salę obrad. To bardzo mocny gest architektoniczny. Obywatele dosłownie patrzą na polityków z góry. Światło wpada do środka, nic się nie ukrywa, przynajmniej w teorii. Reichstag nie próbuje być nowy. On pokazuje, że historia została zachowana, ale pokryta szkłem. Większość ludzi myśli Bundestag i widzi tylko jeden budynek, a w rzeczywistości to cały system. Po obu stronach Szprewy stoją ogromne gmachy administracyjne. Marie Elisabeth Lüders Haus i Paul Löbe Haus, a pomiędzy nimi kładka imienia Pani Marii. Całe to miejsce fantastycznie latem funkcjonuje jako miejsce spotkań, rozrywki, ale także jako spot fotograficzny. Ludzie tu tańczą, piją piwo, śpiewają, grają, co w żaden sposób nie przypomina miejsca rządowego. To tutaj pracują komisje, eksperci, prawnicy, doradcy. Tutaj powstają ustawy, projekty, analizy, dokumenty, których nikt nie ogląda na Instagramie.
Architektura tych budynków jest surowa. Dużo betonu, dużo szkła, dużo powtarzalności. I to nie przypadek. Ta architektura, która ma mówić, jesteśmy funkcją, nie symbolem. Szkło ma znaczyć przejrzystość, otwarte przestrzenie, brak tajemnic, a mosty nad rzeką połączenie, dialog i ciągłość. Czy to działa? To już każdy musi ocenić sam. Stacja metra Brandenburger Tor to jedno z tych miejsc, które codziennie mijają tysiące ludzi, nie zatrzymując się ani na chwilę. A jednak jej historia jest mocno związana z podziałem miasta. Przez lata była stacją widmo. Pociągi przejeżdżały przez nią bez zatrzymywania się, kiedy Berlin był przecięty murem. Dziś jest jasna, otwarta i funkcjonalna. Bez patosu, bez pomników. Dokładnie taka jak współczesny Berlin. Miasto, które pamięta, ale nie zatrzymuje się w miejscu. Metro w Berlinie nie jest atrakcją. Jest krwiobiegiem miasta. Łączy dworce, urzędy, muzea i zwykłe osiedla. Bez hierarchii, bez wyjątków. Stacja Museumsinsel jest zupełnie inna. Jest nowa. Starannie zaprojektowana. Została otwarta w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jako część nowej linii U pięć. Jej wnętrze nawiązuje do architektury Wyspy Muzeów. Jasne kolory, rytm i symetria. To jedna z niewielu stacji w Berlinie, która została zaprojektowana nie tylko po to, żeby działać, ale też, żeby pasować do miejsca nad nią. Nie dominuje, nie konkuruje z muzeami, jest tłem. Ale tłem, które samo w sobie wygląda naprawdę świetnie.
Kilka schodów, kilka sekund i znowu jesteśmy w centrum Berlina. Między historią, kulturą i współczesnym miastem. To płynne przejście z metra prosto na Wyspę Muzeów dobrze pokazuje, czym Berlin jest dzisiaj. Jest miastem, które nie oddziela codzienności od historii, tylko pozwala im istnieć razem. Humboldt Forum z daleka wygląda jak pałac i dokładnie o to chodzi. W środku jest jakiś rodzaj ciszy, przestrzeń, skala. Bez wystaw widać architekturę bez alibi. Nie ma się za czym schować. To nie jest budynek, który ma się podobać. To budynek, który ma prowokować. I nawet jeśli ktoś nie zna kontekstu, czuje, że to miejsce nie jest neutralne.
Na tarasie Humboldt Forum wszystko się spina. Berlin leży pod nami jak mapa, warstwa na warstwie. Katedra, park, wieża telewizyjna i ulice, które pamiętają różne systemy.
Z góry widać, że to miasto nie jest jedną historią. To zbiór wersji, które istnieją obok siebie. I może właśnie dlatego Berlin działa, bo nie próbuje być spójny za wszelką cenę.
Barokowa fasada, symetria, historia zamknięta w kamieniu. Ale to tylko skorupa. Berlin nie odbudował przeszłości. Berlin ją opakował. To miejsce nie mówi, kiedyś było lepiej. Raczej zobaczmy, co teraz z tym zrobimy. Od szklanej kostki przy dworcu, przez betonowe zaplecze władzy, aż po pałac, który w środku jest czymś zupełnie innym. To takie trochę czytanie miasta. Jeśli macie swoje myśli o tych miejscach, albo kompletnie inne spojrzenie, dajcie znać proszę w komentarzach. A zanim zabiorę Was w jeszcze jedno miejsce, zupełnie inne, na ciepłą zupkę, proszę Was o pozostawienie łapki w górę i subskrypcję mojego kanału. Na koniec coś prostego, ciepłego i konkretnego.
Sanku Maots'ai to miejsce, do którego nie przychodzi się dla klimatu, tylko dla jedzenia. Specjalizują się w chińskich zupach typu Maots'ai. To coś pomiędzy hotpotem a klasyczną zupą. Sposób podawania jest prosty. Najpierw sam wybierasz składniki, warzywa, tofu, mięsa, dodatki. Potem bazę, czyli bulion, w którym to wszystko ma być przygotowane. I poziom ostrości, jaki sobie życzysz. Wszystko trafia do jednej miski, bez udawania, fine diningu, bez zbędnych dekoracji. Porcje są solidne, smak intensywny, a zupa naprawdę syci. To jedzenie, które ma postawić na nogi, a nie tylko dobrze wyglądać. Opinie? Najczęściej powtarza się jedno. Niepozorne miejsce, ale wraca się tu regularnie. I to chyba najlepsze podsumowanie na koniec tego spaceru po Berlinie. Trzymajcie się mocno i do zobaczenia w kolejnym materiale.